Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Wielka Wygrana. I moi drodzy, już w tym momencie zapraszam do wspólnej zabawy. No bo mam nadzieję, że w szybkim tempie rozdam mnóstwo pieniędzy dzisiaj. Zagadka już jest na ekranie. Widzicie literki, z których układacie słowo. No jeżeli już macie dla mnie jakąś propozycję, zapraszam w tym momencie za to, które nie połączycie ze studiem. Aby dostać się na antenę, musisz trafić na otwartą linię. Myślę, że w tym przypadku również 18 lat nie było ukończone. Moi drodzy, tylko osoby pełnoletnie. Dzieci oczywiście mogą podpowiadać, ale ja muszę odpowiedź usłyszeć od osób pełnoletnich. No ale jak widzicie, trafienie na otwartą linię jest dzisiaj dziecinnie proste. Usłyszałam dzisiaj mnóstwo telefonów, właściwie telefon za telefonem. Usłyszałam takie propozycje jak mikrofale, kilof, komar, forma, mleko, film, morela, korale, folia, foka. Propozycje radziłabym wykręcić. No, może ja w takim układzie poproszę o 2000 złotych, no bo czuję, że kolejna osoba to będzie osoba, która zabierze te pieniądze. 2000 złotych w tym momencie za imię z koperty, ale ja już chcę je usłyszeć. I Ola. Słuchajcie, Ela i Ola to dwie najlepsze propozycje. Kto, moi drodzy, czy jest jeszcze jedno zwierzę z trzema literkami A w nazwie? No ja nie wiem, jakie to jest zwierzę. Nie mam po prostu... Kto z was wie, jakie to słowo? 500 do wygrania. Mieliście dobrą rozgrzewkę na poprzednią. Mogę poczekać na odpowiedź, ale... Halo, halo? Halo, dzień dobry, witam. Poproszę o słowo. Czy nikt z was nie widzi, jakie to jest słowo? Halo, halo? Kolejna zagadka. Kolejne słowo. Jakie tym razem? No mam nadzieję, że tutaj odpowiedź padnie błyskawicznie. Jakie słowo widzicie tym razem?
Tak?
Dzień dobry, witam. Jakie to będzie słowo?
Paluszek.
No nie. To kto z was zna prawidłową odpowiedź? 500 dalej czeka. Słuchajcie, czy zagadka jest aż tak trudna? No dobrze, w takim razie zapłacę więcej. Podwajam stawkę. 1000 zł w tym momencie. Tylko pamiętajcie, ja nie chcę już słyszeć słowa paluszek. Tu chodzi o inne słowo.
Fantastycznie radzicie sobie dzisiaj z tymi zagadkami. Błyskawicznie przed chwilą padła zła odpowiedź. Kto z was zna prawidłową? Cały czas ktoś z was może wygrać 1000 złotych. Tylko pamiętajcie, to nie jest słowo. Gwiazdka 7304 bądź 0400 304 304. W tym momencie czekam na odpowiedź. Jakie słowo użyliście z tych 9 literek? Nie jest to słowo paluszek. Tu chodzi o inne słowo. Jakie? Słuchajcie, ja za to słowo płacę 1000 złotych. Ja wiem, że zagadka jest trudna, ale spróbujcie. Padła zła odpowiedź. 25 sekund. 20. 15. Zostaje nic innego, jak się z wami pożegnać. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.